Ogłoszenia rozpoczynamy tradycyjnie od informacji na temat dyżuru radnych Rady Miasta Wąbrzeźno. Ale tym razem nie zaprosimy Państwa na kolejne spotkanie, lecz ogłosimy, że w dyżurach nastąpiła dwumiesięczna przerwa. Ponownie zgłosić wszelkie zapytania i wnioski będziemy mogli po wakacjach pierwszego września. A już teraz zapraszamy widzów do zapoznania się z najnowszymi atrakcjami, które czekają nas w najbliższych dniach i tygodniach. Strażacy ochotnicy zapraszają wszystkich mieszkańców na piknik trzeciego lipca o godzinie piętnastej na Wąbrzeski Rynek. Świętować będziemy wejście O S P Wąbrzeźno do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego oraz jej sto czterdzieste urodziny. W programie między innymi koncert orkiestry dętej, przedstawienie teatru afisz, konkursy i naturalnie pokazy Straży Pożarnej. Podczas imprezy parking na placu Jana Pawła drugiego będzie zamknięty. Natomiast czwartego lipca zapraszamy na dwie imprezy plenerowe. Pierwsza to propozycja Wąbrzeskiego Domu Kultury, koncert rockowy dla młodzieży. Od godziny dziewiętnastej na placu Jana Pawła drugiego zaprezentują się dwa zespoły, The Grizzly Ambulance oraz Śmiertelna Kombinacja. Drugą możliwość spędzenia tego dnia kierujemy do aktywnych wąbrzeźnian. Stowarzyszenie Inicjatywa zaprasza na kilkugodzinny program pod hasłem Żyj aktywnie i zdrowo. O godzinie piętnastej na Podzamczu chętni mogą wziąć udział we wspólnym przejeździe na rolkach, następnie uczestniczyć w warsztatach jogi czy zajęciach fitness. Chociaż w ramach słonecznych wakacji w W D K ruszyły już warsztaty i lista biorących udział dzieci została zamknięta, to my przypominamy, że w programie są dwie bezpłatne projekcje filmowe dla wszystkich dzieci. Pierwsza miała miejsce dwudziestego dziewiątego czerwca, a na kolejną zapraszamy czwartego lipca o godzinie szesnastej do sali kinowej. Wciąż zapisać pociechę możemy natomiast na warsztaty pod nazwą Wakacyjny Przyjaciel w Bibliotece, bo to Miejska i Powiatowa Biblioteka Publiczna zaprasza od szóstego do siedemnastego lipca na zajęcia plastyczne, przebieranki czy zabawy literackie. Zapraszamy do udziału w konkursie organizowanym przez Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej. Jeżeli w Twojej firmie zastosowano rozwiązanie techniczne bądź organizacyjne lub opracowanie naukowe, które poprawiło warunki pracy, zgłoś je do trzydziestego pierwszego lipca w sekretariacie konkursu. Szczegóły na stronie internetowej Centralnego Instytutu Ochrony Pracy lub pod numerem telefonu dwadzieścia dwa sześćset dwadzieścia trzy trzydzieści sześć osiemdziesiąt trzy. Wąbrzeski Dom Kultury zaprasza dziewiętnastego lipca od godziny dziesiątej na plac Jana Pawła drugiego. Istna gratka dla miłośników motoryzacji i nie tylko. Na rynku jak co roku znajdzie się około setka zabytkowych pojazdów. Dodatkowe atrakcje przewidziane tego dnia to pit stop, zabawy oraz konkursy. Przypominamy właścicielom zabytkowych aut, że chęć uczestnictwa należy zgłosić do piętnastego lipca w dziale animacji kultury. Osobiście drogą mailową pod adres animacja małpa w d D K wabrzezno kropka p l lub telefonicznie pod numerem telefonu pięćdziesiąt sześć sześćset osiemdziesiąt osiem siedemnaście dwadzieścia siedem wewnętrzny dwadzieścia cztery. Wąbrzeski Dom Kultury zachęca także do wzięcia udziału w czwartym miejskim plenerze malarskim. Osoby, które zgłoszą chęć udziału, przejdą szybki kurs od siódmego do dziewiątego sierpnia pod okiem malarza Andrzeja Sobczyka. Na koniec ogłoszeń zapraszamy na kolejną sierpniową inicjatywę. Przegląd kapel podwórkowych w tym roku zostanie zorganizowany dwudziestego drugiego sierpnia, a chętne zaprezentowania się zespoły proszone są o nadesłanie na adres organizatora wypełnionej karty zgłoszenia do ósmego sierpnia.